Trwają nabory do Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Dębicy. Podjęcie nauki w szkole muzycznej wiąże się z koniecznością zbadania przez komisję przydatności kandydata do kształcenia muzycznego. Ostatni termin przesłuchań jest 27 maja.
Zapraszamy jeszcze wszystkich chętnych, to już jest ostatni termin, gdyby ktoś chciał do nas dołączyć. I szczególnie poznać tajniki gry na klarnecie, saksofonie oraz na trąbce. Zapraszamy bardzo serdecznie. Wszystkie informacje są na naszej stronie.
27 i 30 maja odbędą się także egzaminy do Szkoły Muzycznej drugiego stopnia. Ewa Trojan, dyrektor Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy, mówi, dlaczego warto kształcić się w placówce artystycznej.
Przede wszystkim rozwija się pamięć. Dzieci mają dużo lepszą pamięć, te, które chodzą do szkoły muzycznej. Myślenie przestrzenne, tego, czego dzisiaj chyba brakuje. Mają większą wyobraźnię. Nie są tylko związane jednak z social mediami, z telefonem, z komputerem, ale muszą pomyśleć, wyobrazić sobie coś przestrzennie, zaplanować przebieg utworu. I to wszystko pomaga też w takim później codziennym życiu, nawet w organizacji.
W Zespole Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy pracują doskonale wykwalifikowani pedagodzy. Ich uczniowie odnoszą sukcesy na konkursach, przeglądach i festiwalach. Celem nauczycieli Dębickiej Szkoły Muzycznej jest nie tylko przygotowanie uczniów do dalszej muzycznej edukacji, ale nade wszystko wychowanie pokolenia przyszłych melomanów, ludzi wrażliwych na sztukę.
Brzmi ten instrument.